Także witam wszystkie osoby. Słuchajcie, więc tak, to będzie jeden abażur, który będę malowała w ten sposób. A tutaj sobie stworzyłam taki wzór i skalkowałam go na abażur, który będzie takim głównym <laughs> abażurem tutaj do dekoracji. Ten wzór skorzystałam, to był wzór na chińskim wazonie, biały wzór, a granatowe tło, więc to wszystko będzie tutaj pomalowane. Ten abażur z tym odcieniem i z tym kolorem zrobię jako drugi. I mam tu, zobaczcie, taką starą lampę z brudnym abażurem, którego już nie bardzo się da umyć. I po prostu zrobię sobie taką oklejkę. Więc tu mam taki przygotowany papier, tutaj namaluję cały wzór i potem to okleję na tym starym, brudnym abażurze. Więc to będzie mój abażur numer 2. Myślę, że to pójdzie jakoś dosyć szybko. A tutaj będzie teraz abażur. Opa. Abażur będę używała tego wzoru. Tu sobie wrzucę sobie ten wzór. Pokażę Wam abażur. Abażur już przygotowałam wcześniej. Mam go w sklepie second hand i po prostu na nim, popatrz, odrysowałam sobie ten wzór właśnie, który zaprojektowałam. Tu sobie trochę okleiłam, ale mi taśmy <laughs> zabrakło. Także to mam zaprojektowane i on będzie granatowy, a te pola będą białe. Więc zacznę od obwiedzenia pędzelkiem i kolorem tych wszystkich wzorów, więc myślę, że zajmie mi to na pewno około pół godziny, może nawet lepiej, a potem będę wypełniała tło. Także taki mam zamiar, tak sobie to zaplanowałam i tak to będę robić. Dobra, jakim ja to pomaluję pędzlem? Więc mam tutaj takie różne fajne pędzelki, ale skłaniam się do płaskiego pędzla, ponieważ potrzebuję tutaj, może mam taki jeszcze płaski ścięty, mały. Czekajcie, tylko go poszukam. Ten nie, ten też nie. Może któryś z tych, który mam tu. To jest pędzel numer 1 z płaskich, prosto ściętych, a miałam jeszcze taki skośnie ścięty. Paletki od pudełka. Ponieważ to ma być na granat, będę używała granatu, czyli niebieski pruski. Troszkę sobie tu wyjmę. Wzięłam to z Pinteresta. Znalazłam sobie na pinterest.com wzór chińskiej porcelany. I to, co mi pasowało, tak, w jakiś tutaj sposób będę to obrysowywać, ale chyba mam za gruby pędzel. Może teraz będzie lepiej.
No zdecydowanie chyba lepiej. Zastanawiam się, czy go nie zmoczyć przypadkiem, ale czy to nie będzie miało wpływu, że będzie w ogóle się wszystko rozjeżdżać, więc na razie robię na suchym. Tak, abażur troszkę wciąga, troszkę się wzór rozjedzie, no ale to nic. Nie musi być idealnie. Może więcej farby niż samej wody. Tu mam ten sam wzór, tylko namalowałam go do góry nogami. Użyłam szablonu. I skąd wzięłam ten szablon? Odrysowałam własną ręką, taki freehand. Zrobiłam sobie taki template, czyli taki wzornik. I po prostu dałam do środka żarówkę i raz obracałam raz z tej, raz z tej, raz z tej, raz z tej i po prostu tak wykonałam ten wzór. Także to nie jest jakiś z internetu. Może po live po prostu wrzucę zdjęcie. Jak będziesz mieć ochotę, możesz sobie wydrukować ten wzorek, jeżeli on Ci się bardzo podoba i możesz na swoim abażurze, taki jak ja, wzór wykorzystać. Ja go po prostu samodzielnie narysowałam, korzystając ze zdjęcia z internetu i tam To był ceramiczny taki wazon i z tego wazonu zrobiłam właśnie sobie wzornik. Co ciekawy ten wzór, zobacz, tu jeden, tu drugi. Teraz przejdę do trzeciego. Zobaczę, czy mi się tu nie rozciapie. Nie. Przełożę sobie tą tackę z kolorem gdzieś bliżej, bo mi niewygodnie. No i znowu zaczynam tak samo, tylko że ja słabiej widzę. No ale dobra, muszę zerkać właśnie w podgląd, czy u Ciebie coś widać. Nie chciałabym ubrudzić, ani żeby mi to nie spadło. Także staram się, żeby dosyć ta praca była estetyczna, żeby nie była taka całkowicie rozciapana, ubrudzona, aczkolwiek potem będę resztę abażuru również zamalowywać, więc się jakieś błędy schowają. Ale powiem, że dosyć ciekawie się to rozchodzi na materiale, na tkaninie.
Odstępy robię troszkę większe niż to, co naszkicowałam ołówkiem, bo woda się roznosi. Ja w ogóle uwielbiam kolor niebieski. Do wszystkiego pasuje, a już granat tym bardziej. Taka ultramaryna albo błękit paryski, albo jeszcze można powiedzieć, że to jest takie navy blue. No i teraz jadę tu.
Także bardzo wyciszająca praca, tak mi się głos uspokaja, głos mi się spowalnia. Bardzo lubię to właśnie w trakcie malowania, czy maluję jakiś portret, czy maluję jakąś abstrakcję, czy dzisiaj akurat abażur. Bardzo się głos uspokaja, wycisza się organizm, wycisza się ciało, wycisza się umysł. No ja jeszcze tutaj do Was mówię, żeby był jakiś komentarz, ale są momenty, że się zapominam, że prowadzę live'a i potrzebuję coś komentować. Nie muszę tego robić cały czas, ale nie mam z tym żadnego problemu. Tak, to też gdzieś mi troszkę wyjechało, ale to ja tu później spróbuję to odczyścić. Jak się nie da, to zawsze coś można domalować. O, i zobaczcie, ostatni wzór został mi do uzupełnienia. Farby mam jeszcze, myślę, że zużyłam połowę tego, co sobie nałożyłam, więc myślę, że 3 cm to było nawet aż nadto. Mogłam zużyć mniej, ale będę malować jeszcze jeden abażur. No więc ta farba zostanie wykorzystana dalej.
Bo ten był na przykład pierwszy, wyszedł bardzo, bardzo taki jasny, więc to już zrobię poza tutaj live'em. Dołożę tutaj więcej granatu. Tutaj ładnie ta woda się rozprowadza. Tkanina pije kolor. I takie naprawdę fajne wzory. Także ten jeszcze poprawię, bo to był ten pierwszy, wiecie, pierwszy to zawsze jest najsłabszy. <laughs> Czasami jest pierwszy najlepszy i potem nie możemy tego powtórzyć. Dobra, więc zobacz, taki wyszedł mi fajny abażur ze wzorem. Tu się gdzieś raz ciapnęło. Spróbuję to umyć. Jeżeli to się nie umyje, to oczywiście coś tutaj domaluję. Ale bardzo, bardzo ciekawie to wyszło. Także takie fantazyjne wzory.